Słuchajcie, mój kolega Łukasz ma nowego iPhone'a, którym się bardzo cieszy. A dzisiaj zrobię z nim coś, co może mu się nie spodobać. Pokażę ci czyste ręce.
Umyłeś?
Tak, bo dlatego, że chcę wziąć twój nowy telefon, jakbyś mógł dać. No nie, daj nowy.
To jest fajne.
Daj iPhone'a, widziałem, że masz iPhone'a. Dzięki bardzo.
Jak, jak coś się z nim stanie, to coś się stanie z tobą, wiesz o tym?
Spokojnie, patrz. Widzisz? Mogę?
A po co ci?
Daj.
Palenie szkodzi zdrowiu.
No właśnie. Kto to mówi? O.
Ej, stary. <laughs> Kurwa!
Czekaj, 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 trzymaj. Trzymaj. Patrz. Widzisz telefon? Patrz na, patrz na telefon, patrz na telefon, patrz.
To to nie jest śmieszne.
Jeszcze nie, zobacz.
Masz bardzo, ale to bardzo dużo szczęścia. Nie no, poważnie, stary. Zrobiłeś mi przed chwilą prawie dziurę w ekranie.
No.
<laughs> Masz szczęście, przez chwilę chciałem ci zrobić krzywdę. Przez dłuższą chwilę. Pobrudziłeś mi palcami mój telefon.
Wiem.
Odkupujesz.
<laughs>